Lepiej to już było, proszę pana.
Boję się trochę tych czasów.
Ja bardzo mocno wierzę w to, że może być tylko lepiej.
Uczestnicy marszu podkreślają, że niezależna Polska jest dla nich najważniejsza, a ewentualna zmiana władzy w Polsce nie wróży nic dobrego.
Nie wiadomo, kto będzie rządził też. Czy PiS, czy lewica jednak, bo jeśli lewica, no to wtedy no, no ja osobiście uważam, że to nie będzie, nie, właśnie nie będzie najlepiej.
A dlaczego? Czego się pani obawia, jeżeli ten rząd się zmieni?
No, że będą właśnie atakowane marsze niepodległości albo no, będą właśnie prześladowania za patriotyzm.
Wybraliśmy nowe władze.
Jak pani myśli, jak te władze mogą działać?
Znaczy, no mieliśmy już doświadczenia osiem lat temu, jak wyglądały rządy wcześniejszej władzy.
Nie wiadomo, czy ten rząd, który teraz ma się zawiązać, on przetrwa, to jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, czy ten rząd, który będzie, on będzie naprawdę pro-polski, tak? Czy będzie bardziej proeuropejski, proniemiecki, żeby nie było zrozumiane to, że, że my jesteśmy przeciwko Unii Europejskiej, nie jesteśmy za Unią Europejską, tylko żeby Unia Europejska nie miała podwójnych standardów.
Jak może być? No wszystko zależy, co zostanie ustalone w... No, w Unii.
Niemcy z nami przecież atakowali nas co, co dwadzieścia lat, od tysiąca lat. Czy może być lepiej? Oni teraz trzeci, czwartą Rzeszę robią przecież metodami pokojowymi na razie.
Wszystkie głosy mówią to, że no, państwa niezależne zanikną, tak? No, będziemy tylko tak jakby landem, tak jakby stanem, ale to nie jesteśmy przyzwyczajeni do czegoś takiego, my zatracimy po prostu polskość.
Nie wszystkie działania na pewno są takie, jak powinny być, ale absolutnie nie jestem gdzieś tam za wyjściem z Unii.
Wchodząc do Unii liczyliśmy na, na zupełnie co innego. Była umowa, a teraz wycofuje się Unia z tej umowy. I bardzo mnie dziwi, że w tym roku w wyborach poszła taka ogromna ilość Polaków. I nie widzą tego, że, że to, co się dzieje, co, te, nie widzą tych zagrożeń.
Ja bardzo mocno wierzę w to, że może być tylko lepiej, tylko musimy mądrze podchodzić do mm, podejmowania konkretnych decyzji, wyciągać wnioski, tylko musimy się wzajemnie słuchać i tolerować i tak naprawdę dbać o siebie.
Polska państwem narodowym! Polska państwem narodowym!